Czy chcesz, żeby twoje dziecko było jak Lewandowski? To mam złą wiadomość. Bez fundamentów nigdy nim nie zostanie. Robert w dzieciństwie trenował różne sporty. Judo, biegi przełajowe, piłkę ręczną. Ale najważniejsze nie było to, co trenował, tylko jakie umiejętności zdobywał. Dzięki temu nauczył się rzucać, łapać, skakać i lądować, hamować, startować, zmieniać kierunki, przewracać się i wstawać, wspinać, zwisać, utrzymywać równowagę. To są podstawowe umiejętności ruchowe. Fundament każdego sportowca. Bez nich dziecko nie ma z czego budować szybkości, zwinności czy siły. A dziś 90% dzieci w Polsce nie ma tych podstaw. Tylko 11% potrafi skakać na skakance, 74% nie potrafi kozłować. Ale my dalej marzymy o karierze jak Lewy i zapisujemy je na czwarty trening w tygodniu, zamiast dać im bazę. Nie zbudujesz wieżowca na piasku i nie zrobisz z dziecka sportowca, jeśli nie potrafi się poruszać jak dziecko. Zadbaj o fundamenty, zanim zaczniesz wymagać. Plan Motoryka Orlika to rozwój podstawowych umiejętności ruchowych dziecka przez zabawę, rywalizację i wspólne wyzwania z rodzicem. Bez sprzętu, bez wychodzenia z domu. Wystarczy chęć i kilka chwil razem. Budujecie nie tylko sprawność, ale też więź, pewność siebie i zdrowe nawyki na lata. W rytmie dziecka, dla jego przyszłości.